Hej, siemanko moi drodzy, z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam mój skład, zagramy sobie kilka meczyków. No i może zrobię S B C, tego jeszcze nie wiem. Na pewno pokażę wam mój skład, to jest właśnie jedna z takich głównych atrakcji tego odcinka, ponieważ trafiłem naprawdę niezłe karty i chciałem wam to pokazać i stworzyłem taki sobie mój składzik. Przed zaczęciem tego odcinka, tak głównej tej, tej części, chciałbym was poprosić o zostawienie lajka, subskrypcji, gdzieś tutaj powinna się pojawić na moim palcu. Oraz nie zapomnijcie o dzwoneczku. Zaczynamy odcinek. Jak widzicie, mam inną scenografię. Yy, mam nadzieję, że wam się podoba, bo właśnie tak zmieniłem teraz tutaj biurko i mam w innym miejscu właśnie kamerkę i wszystko. I mogę się też patrzeć trochę w tą stronę, bo właśnie tu mam monitor, a mikrofon mam tu i tak właśnie kamerkę też mam tu, więc to może być tak. Dobra, bo cały czas gadam, a nie chodzę, nie mówię właśnie, co tutaj będziemy głównie robili. Jak widzicie, jestem tu już w menu głównym, w centrali. I dlatego właśnie przechodzę sobie tutaj ładnie do klubu. I w tym moim klubie właśnie mam takie coś jak składzior. Jak mogliście widzieć, pierwszym tutaj zawodnikiem jest Gabriel Jesus. Jezus, Jesus chyba się go czyta, albo Jesus, Jesus, jakoś tak. Zakupiłem go za równe dwieście czterdzieści tysięcy, jest to kwota na... To nie jest mała kwota, jest to duża kwota moim zdaniem. Yy, na razie mi się spisuje tak właśnie, nie wiem czemu, ale jakoś za dobrze mi się nie spisuje. Zagrałem nim dwa mecze, jeden mecz dopiero zagrałem i trochę tak trochę słabo oceniam zawodnika po jednym zagranym meczu, ale właśnie na tym jednym jakoś mi się dobrze nie spisał, tylko mam właśnie tak tutaj mówię. Następnym zawodnikiem jest tu właśnie Phil Foden. Phil Foden jest, moim zdaniem, Phil Foden jest o wiele lepszy od tego Jesusa, bo jest naprawdę zwinny i z myśliwym robi taką robotę i oni tu mają, jeszcze ma dziesięć zgrania, tylko właśnie może przez to, że Jesus jest, Jesus jest na właśnie na, e, jest na, na sześciu zgraniach, może przez to trochę gorzej mu idzie i trochę mi się gorzej nim gra. Tak może być czasami, ale do, do końca tego nie wiem. E, kupiony za osiemdziesiąt tysięcy i powiem wam, że jak na... On ma jedenaście meczy rozegranych i ma osiem bramek u mnie strzelonych, więc naprawdę jest nieźle, wam powiem. I z myśliwym i jest gitara. Mam oraz Ciro Immobile. Tak można się tak tutaj trochę zastanawiać, ponieważ po prawej stronie ten włoska część jest taka trochę słabsza, a ta po lewej tu już ogólnie jest lepsza, bo Pogba też naprawdę nieźle czyści. I faktycznie ta, ten tutaj Lacroix oraz Roussillon są też, na, to jest niezła klasa, wam powiem. Handanović broni nieźle, Skriniara mam, Cuadrado, Chiesę oraz mam Barellę. I tak właśnie prezentuje się mój składzior. Mam nadzieję, że wam tu właśnie powiedziałem wszystko dokładnie. Na ławce mam tutaj tak, jak miałem w ostatnim odcinku ławkę, mam Klostermana, Martineza, Roberto Firmino. Bo na początku też miało być tak, że miałem zakupić sobie Mane, ale jednak Mane nie zakupiłem. I to po prostu miał Roberto Firmino być i miał być jeszcze Mane, a jednak trafiłem właśnie jednego zawodnika i właśnie kupiłem sobie tego yy, Jesusa.
Jezusa? Jesusa? Kurka wona, jak to się czyta? Nie sprawdziłem przed odcinkiem. Dobra, yy, i jeszcze tak tutaj sobie wam pokażę, ponieważ zrobiłem też trochę sobie S B C i patrzcie, tylko trafiłem. Widzicie? Trafiłem otóż tego pana i dzięki temu panu mogłem właśnie to stworzyć. Trafiłem też Tapsobę, Tapsobę, macie tutaj kilku takich właśnie zawodników, których przykładowo trafiłem. No moim zdaniem całkiem niezłe tutaj trafy, to znaczy w tej Fifie trafy mam. Co tu jeszcze? Wszystko się sprzedało? A nie, dużo zawodników się nie sprzedało. Dobrze. A, to ja sobie to wystawię tam pomiędzy odcinkami, więc sobie przejdziemy do pierwszego meczyku, ponieważ jak widzicie, mm, zagrałem sobie po prostu kwalifikację do Mistrzostw F U T. Tak mi się wydaje, że po prostu będzie najlepiej, że po prostu sobie już tę kwalifikację zdobyć. Yy, I mamy, co, co my tu jeszcze w ogóle mamy? Aha, bo mamy graj i Division Rivals ogólnie jestem, mam szóstą rangę, znaczy szóstą ligę i jestem na drugiej randze, więc też jest całkiem spoko, mi się wydaje. No i dobra, przejdziemy sobie do tych Mistrzostw F U T. I co jeszcze? I dobra, grałem w Mistrzostwach F U T. I tu w tych Mistrzostwach F U T rozegrałem dwa mecze i tu się trafiają takie składy, że to jest dla mnie szok, bo po prostu pierwszy raz takimi składami grałem. W pierwszym, w drugim meczu trafiłem na gościa, który miał Eto'o i miał Neymara, co naprawdę spoko składzior. Dobra, lecimy i pokażę wam, widzimy się, jak już się zacznie mecz. Jak widzicie, ma taki składzior, spoko, Pepe, tutaj Werner, Richarlison, Diego Jota. Tutaj środek obrony taki jest trochę słabszy, ale właśnie mam nadzieję, że uda mi się po prostu tutaj wygrać ten składzior. Znaczy, jakiś składzior, ten mecz mi się uda wygrać. Ale ma fajny stadion gościu. E, I tak, na pewno zrobię sobie na początku, ponieważ ja sobie mam na początku mam formację, jak dobrze pamiętam, mam cztery dwa cztery i mi się jakoś dobrze nią nie gra. Ja sobie zmieniam po prostu na cztery, na cztery cztery dwa i sobie po prostu daję tak, że Fodena daję sobie na napad, bo Foden ogólnie jest lewonożny i zamieniam sobie Fodena z Immobile, a na lewym skrzydle gra po prostu u mnie ten właśnie Jesus, Jesus, no. Więc po prostu lecimy już tutaj i... I coś jeszcze chciałem sprawić, i coś chciałem jeszcze zrobić? I wszystko w sumie. To wam będę dał same skróty tego meczu, żebyście po prostu się nie musieli tutaj... E, nie, nie będziecie musieli się męczyć z całym meczem. No widzę, że gość tutaj zaczął z grubej rury. Wow, widzieliście tą akcję? Timo Werner zmarnował taką setę. No powiem wam, że ten Foden robi taką różnicę podczas spotkania, że polecam wam go zakupić ogólnie. Bo jakiś mega drogi też nie jest, a osiemdziesiąt tysięcy to nie jest jakaś wygórowana kwota za niego. Wow, ale blisko było i byśmy stracili bramkę.
Piękne wyczyszczenie tutaj Rosiliona. Wow, Handanowicz, ale wybronił tutaj. Totalnie nie istnieje w tym spotkaniu, tak teraz widzę, że gość, ten gościu robi tyle klar-, klarownych sytuacji, a ja jak tutaj cały czas żadnych nie-, okazji nie mam i cały czas się bronię w sumie. Ale tak też można grać. Bo to nie jest jakiś najgorszy sposób, wam powiem, teraz mam niezłą akcję, tutaj Phil Foden. No i niestety tracimy. Wyczuł mnie, nieźle. Skriniar. I można powiedzieć sobie, że ten Skriniar jakoś tam odstaje umiejętnościami, ale mi się nim gra naprawdę dobrze i całkiem nieźle czyści, bo trafiłem go w sumie i nie chciałem go jakoś tam bardzo zmieniać. Kurde, Ciro Immobile wszystko mi psuje cały czas. Mamy Phila Fodena, który się ściga z Gomezem. Zejście. Aj, niestety. On ma taką dobrą tą lewą nogę. W sumie prawą też ma bardzo dobrą. Aj, obrona. Jest Gabriel Jesus. Aj, blisko było, blisko. A mamy rożny, dobra, spoko. Wykonam sobie go ogólnie na krótko, bo dużo rożnych wykonuję na krótko, bo jakoś bardziej... No i strata, niestety. Chiesa. I mamy kontratak Chiesa. Piękne zagranie do Jezusa. Aj, niestety. Trochę zrąbałem tymi balorolami. Myślałem, że to lepiej wyjdzie. Mamy rogi? Tak, jest rożny, spoko, spoko. Wykonam sobie ten róg też na krótko. Bramka, jeden zero, moi drodzy. Fartowna bramka, nie powiem, ale no takie też powinno się trafiać. I właśnie Phil Foden pięknie to wykorzystuje. Bo to czasami, no to po rykoszecie, to chyba nie wiem, kto to dotknął, ale wiem, że właśnie po rykoszecie było.
Gol degli Invincibles con il numero ventuno Phil Foden.
No i tak zwana bramka do szatni. Aj, wyrównuję na jeden do jednego Richarlison. Trochę zrąbałem tym Skriniarem, jednak czuć tą różnicę, bo Skriniar ma coś tam koło osiemdziesięciu jednego pace'a, osiemdziesiąt jeden pace'a ma, a Lacroix ma osiemdziesiąt osiem, jakby Lacroix go gonił, to by była różnica w sumie.
Gomez.
A i by było na dwa do jednego bramka, ale niestety Ciro Immobile nie trafia.
Nelle file della formazione esce dal campo con il numero ventiquattro Giovanni Lo Celso.
Robię zmianę, Lo Celso schodzi.
Entra con il numero tredici Mateo Kovacic.
Co on zrobił? Czemu on to wybił na out? Dziwne zagranie. Spalony, dobra. Wow, Handanowicz ratuje mi dupę i jest nadal jeden do jednego. Co ma za bramkarza? Jemu ten bramkarz tak świetnie broni. Cuadrado przeciwko Werner. Kto to wygra? Wow, dobra. Werner tak samo jak w Chelsea. Nic nie strzela. A, o Boże. Ole niezłą piłę dał. O kurka wodna, widzieliście to? Jak sobie nieźle to Timo Werner podbił prawie bramkę wyższej. Dobra, zmieniam sobie to Immobile za Viniciusa, bo Vinicius to może to właśnie uratować. Wydaje mi się, że Sanchez, Renato Sanchez będzie dobrą opcją za Pogbę, bo Pogba już teraz zmęczony jest, a jest szybszy właśnie Renato Sanchez i chciałbym właśnie to zobaczyć, jak to będzie wyglądało. On też chyba jakieś zmiany robi, jak właśnie widzicie.
Formazione ospite esce in campo con il numero dieci Ciro Immobile e con il numero sette Paul Pogba.
Spalony.
Dentro con il numero diciotto Vinicius.
Ja pierdolę! dwa do jednego, w dziewięćdziesiątej minucie gościu trafia mi bramkę na dwa do jednego, widzicie? A to w sumie mój błąd, bo tam nikogo nie kry... Ja pierdolę. I Diego Jota, fajnie, bardzo fajnie.
No i przegrywamy, fantastycznie. O Boże. No jak widzicie, to jest moja ogólnie, no trzecia porażka, ponieważ drugi mecz, to jak wam mówiłem, przegrałem, a jeszcze w ogóle przegrałem to w karnych, gdzie pierwszy raz w ogóle karne miałem i przegrałem właśnie w karnych, a pierwszą porażkę to dokładnie nie pamiętam, ale wiem, że tam też chyba przegrałem osiem do trzech. To jest właśnie moja druga porażka. No i żeby się zakwalifikować do FUT Champions jeszcze trochę mi brakuje, więc jeszcze będę musiał trochę pograć. No to są ogólnie eliminacje, więc dlatego tak to wygląda. No i ten odcinek skończył się na jednym właśnie takim meczyku. I tak mi się wydawało, że może w następnym odcinku zrobię sobie drafta. I tak właśnie mam właśnie tego drafta nagram, bo tak dzisiaj chciałem wam pokazać ten mój skład, jak on dokładnie wygląda. Napiszcie mi w komentarzu, co o nim sądzicie. Wydaje mi się, że całkiem jest spoko złożony, że jakoś tam y, nie odstaje, może po prostu moje umiejętności odstają i po prostu jestem trochę za cienki. A sobie właśnie sprawdzę, czy ten Gabriel Jesus, czy on po prostu trochę, czy on spadł z ceny, bo właśnie widziałem, że Pogbę kupiłem właśnie przed takim spadkiem cenowym i właśnie trochę, trochę właśnie, nie, co ja zrobiłem? Trochę właśnie niestety na nim stracę, znaczy straciłem już, bo on teraz kosztuje chyba tylko pięćdziesiąt tysięcy, a mm, no nie, no w sumie na Gabrielu to, to nie jestem na minus, tylko jestem właśnie na minus na tym, na kim? Na Pogbie, bo Pogba kosztuje pięćdziesiąt, a ja chyba go kupiłem za osiemdziesiąt, więc jestem naprawdę dużo stratny. I co? Dziękuję wam za oglądanie, yy, zostawcie lajka, nie zapomnijcie też o subskrypcji. I widzimy się w następnym odcinku. Tak myślałem sobie, że ten odcinek z FIFA tak fajnie nagrać, bo nagrywam go w niedzielę. I tak szybko się ten odcinek chciałbym dla was nagrać i szybko go wrzucę. I po prostu dziękuję wam za oglądanie i wbijamy dwieście subskrypcji, bo brakuje trzydziestu subskrypcji i w sumie tyle. Na razie i do wtorku. Elo!